Poczta przyszła.
Dziękuję, kochanie. O!
O, dzięki.
Równo z e-mailami.
No widzisz.
<laughs> Nie, znowu te natrętne reklamy, zaproszenia, konkursy. Sam spam. Już myślałam, że to nasz Franek do mnie napisał.
No, widzisz, mamo, spam jest jak niepotrzebne ulotki w skrzynce pocztowej.
Owszem, kochanie, ale w internecie to ja mam przewagę. Adres e-mail takiego nadawcy umieszczam na czarnej liście i mam spokój. I w żadne linki z e-maili od nieznajomych nie klikam.
Jesteś pogromczynią spamu.
Tak, bo wiem, że zdarzają się wiadomości łudząco podobne do tych, które dostajemy z banku czy urzędu. Jeżeli treść wiadomości lub adres nadawcy wydają Wam się podejrzane, najlepiej skontaktujcie się z daną instytucją, żeby potwierdzić, czy rzeczywiście to oni wysłali do Was tę wiadomość.
Jak zwykle jesteś do przodu.
Kochanie, to nie wszystko. Mam też konto na portalu społecznościowym. Tak, rozmawiam tam z naszym Frankiem. Ale dwa razy się zastanowię, zanim opublikuję tam swoje zdjęcia, bo wiem, że wiele osób może mieć do nich dostęp.
Słusznie.
Franek powiedział mi, na co jeszcze zwrócić uwagę. Dzięki odpowiednim ustawieniom prywatności nie każdy widzi, co publikuję w mediach społecznościowych. Ja sama mogę o tym decydować.
Mamo, ty chyba wiesz już wszystko o bezpieczeństwie w sieci.
Nie, kochanie, wszystkiego jeszcze nie wiem, ale może ty mi pomożesz. Tutaj jest takie hasło w krzyżówce.
No.
Nieprawdziwa informacja, na przykład w mediach społecznościowych, która ma wprowadzić w błąd.
Fake news, bo fake to po angielsku nieprawdziwy.
No, to teraz już wiem wszystko i rozwiązałam krzyżówkę, hurra!
O.
A hasło krzyżówki brzmi: Seniorze, spotkajmy się w sieci. <laughs> Do zobaczenia, kochani. Spotykajcie się w sieci dzięki bezpiecznym mailom i mediom społecznościowym.